Cześć, witam Was wszystkich, moi drodzy, w najnowszym odcinku, w którym to miałam zrobić unboxing edycji kolekcjonerskiej. Ale niestety, jak podejrzewam bardzo wielu z Was, otrzymałam taką oto wiadomość od jednego z polskich sklepów. A biorąc pod uwagę, jaką popularnością cieszyła się kolekcjonerka Elden Ring, to niestety nie udało mi się jej złapać, ale być może uda mi się to po premierze, więc jeżeli mi się to uda, to jak najbardziej zrobię filmik. Natomiast na dzisiaj mam dla Was unboxing edycji premierowej. Może nie jest to największa edycja, ale za to w sumie cieszę się, że ją zdobyłam, bo jednak kilka rzeczy w środku się znajduje, więc dzisiaj sobie odpakujemy i przejrzymy, co się w środku znajduje. Powtarzam, dużo słowa znajduje, prawda? A że ostatnio niemal każdy z nas potrzebuje odrobinkę takiego pozytywnego aspektu, czegoś dobrego w naszej codzienności, to mam nadzieję, że ten film po prostu przyniesie Wam troszeczkę radochy, zatem odpakowujemy. Czas na najbardziej satysfakcjonującą rzecz zawsze w odpakowywaniu, czyli ściąganie foliki. Czy Wy też lubicie to tak co najmniej tak bardzo niezdrowo jak ja? Edycja zapakowana jest w takim oto kartoniku zewnętrznym i chroni najważniejszą rzecz, czyli zawartość, czyli grę, folicę i tutaj tą zawartość dodatkową, która jest zamknięta w takiej bardzo ładnej i naprawdę bardzo ekskluzywnej takiej kopercie, która mi się naprawdę podoba. Otwieramy w ten sposób i wyciągamy, co tam się w środku znajduje. W środku znajdziemy trzy takie oto naklejki, trzy przeróżne. Nie są one jakieś specjalnie wyjątkowe. Wprawdzie oczywiście te znaczki zaprojektowane na nich są bardzo ładne, ale z drugiej strony ja już naklejek nie używam w ogóle, przynajmniej nie pamiętam, żebym od dłuższego czasu w ogóle gdziekolwiek naklejała naklejki. Większość naklejek, jeżeli już je zdobywam, to albo rozdaję, albo na przykład przyklejam sobie do laptopa. Więc osobiście mogłabym to zamienić na coś na przykład innego, a na przykład to coś innego mogłoby być czymś tak bardzo fajnym, jak uważam osobiście te printy, które są dołączone też do tej edycji. Bo w przeciwieństwie do naklejek, one akurat naprawdę bardzo mi się podobają. Są bardzo fajne, dosyć dobrej jakości jest ten papier, chociaż mógłby być nieco twardszy, ale osobiście uważam, że to jest akurat bardzo ciekawy i ładny dodatek, który można byłoby sobie oprawić i postawić, jeżeli jesteście na przykład fanem, w jakiejś ramce powiesić. Myślę, że bardzo ładne grafiki, bardzo fajnie dobrane i niezwykle klimatyczne. A na sam koniec w kopercie mamy taki oto plakat, który jest składany. Z tyłu nie znajduje się absolutnie nic, biała powierzchnia. Sam plakat prezentuje grafikę, którą reklamowany jest Elden Ring.
Według mnie bardzo fajny, chociaż osobiście wolałabym, gdyby był zrolowany, ponieważ wyprostowanie tych linii zgięcia będzie wymagało troszeczkę zaangażowania. Niestety w środku nie ma już nic, szkoda, ale wiem, że ma być jeszcze jedna rzecz i podejrzewam, że jest ona schowana w opakowaniu z grą, więc odpakowujemy grę, która mi strasznie bije po oczach, bo właśnie w tym momencie wyszło słońce i odbija się blask od tej folii. Chyba że to blask od Elden Ring, też jest bardzo prawdopodobne. Przechodzimy zatem do części, która dziwnie satysfakcjonuje niemal każdego, a już na pewno mnie, czyli zdejmowanie folii z nowej gry. Yeah. Jest, tak, dokładnie. W środku znajdziemy oczywiście... Tu są jakieś kody, to może je usunę. <laughs> W środku znajdziemy oczywiście grę. Ja akurat wybrałam grę na PS5, bo gram na PS5 i piękną naszywkę. Osobiście uważam, że jest to bardzo fajny dodatek z tym sigilem, z tym znakiem, który znajduje się na okładce. Dużym plusem według mnie jest fakt, że przy tej naszywce znajduje się taka instrukcja, która nam pomoże umieścić ją, gdzie tam akurat będziemy mieli ochotę, czyli na jakimś ubraniu czy coś. Minusem z kolei jest fakt, że języki, w których to opisali, to francuski, włoski, niemiecki i hiszpański, czyli dokładnie 4 języki, których nie rozumiem. O, nie. <laughs> Przy obrazkach jest angielski, więc nie jest tak źle. Już się bałam, że nie dam rady. Tak oto prezentuje się naszywka. Według mnie jest całkiem fajnie i solidnie wykonana. Tutaj znajduje się ta powierzchnia, która przy rozgrzaniu przyklei się do materiału. I myślę, że akurat taki malutki gadżet dla wiernych fanów jest akurat w sam raz. Nie zajmuje dużo miejsca, a jest bardzo sympatyczny. To wszystko w tym króciutkim odcinku. Mam nadzieję, że mieliście okazję troszeczkę się zrelaksować. Napiszcie mi, jak się Wam podoba ta edycja. Mnie osobiście podoba się bardzo, ze względu na to, że akurat cena za tą edycję była jak za normalną grę na PS5, nazwijmy to normalną, premierową wersję gry na PS5, więc za te 230 zł, które płacicie akurat w przypadku tej edycji, macie nie tylko i wyłącznie grę, którą z reguły się dostaje za taką cenę, ale także kilka fajnych dodatków, gadżetów, które myślę każdego fana ucieszą. Napiszcie mi, jaka jest wasza opinia, czy wam się podobała ta edycja, czy udało się wam zdobyć edycję kolekcjonerską. Jeżeli tak, to jak najbardziej bardzo zazdroszczę. Mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości będę miała okazję zaopatrzyć się w tą edycję i tak jak wspomniałam, zrobić filmik. Natomiast na dzisiaj, jeżeli Wam się ten krótki filmik podobał i pozwolił Wam się odrobinkę zrelaksować w tych dziwnych czasach, to jak najbardziej możecie zostawić lajka, suba, dzwoneczek, udostępnić to wideo i napisać komentarz o Elden Ring. Czy już gracie, czy już skończyliście, może nie wiem, może akurat oglądacie ten filmik w momencie, kiedy już skończyliście tę grę.
Jak najbardziej czekam na Wasze komentarze, chętnie z Wami pogadam. Natomiast na dzisiaj ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie mieć mimo wszystko świetny dzień, pogracie sobie w coś fajnego i będziecie mieli okazję wrócić tu przy okazji kolejnego filmiku. Dzięki raz jeszcze i pa pa!